Siemanko, dzisiaj jestem znowu na spocie. Czekam za Kabanosem i Jankiem, którzy niedługo mają przyjechać. Eee, no i to będzie kolejna nudna sesja. Co tu więcej mówić. Kolejna nudna sesja. Mam nadzieję, że parę rzeczy posztuczkuję, bo wczoraj byłem samemu i nawet się wczułem w to wybicie, więc myślę, że będzie dobrze i zobaczymy. Już trzy skoki oddałem, zapomniałem włączyć kamerki. Dziczek jest kupiony. Się napoję. Muszę zdjąć kask najpierw. Dziczek, Tropik, mój ulubiony akurat. O, słońce. Tropik mój ulubiony, smak dzika. Ale tak jakoś dziki ostatnio mi nie siedzą, kurczę, szczerze powiem. Wolę monsterki albo Red Bulle sobie wypić. Ale dzisiaj padło na dzika, więc to nie jest sponsorowana reklama. Dobra, jeszcze ze zmian takich w moim rowerze. No naj, najwię- jedną z większych zmian są gripy. W końcu nowe kupiłem. Są to Chromac Wax. Tylko jeszcze brakuje mi tu drucika. I mam zmieniony napęd. Ale to wam chyba pokażę na dole. To wam chyba pokażę na dole. Albo się zastanowię. <laughs> Dobra, zaczniemy sobie normalnie od jakiegoś one foocika. Może. Okej. Brzydki, ale był. Ale dobra, miałem wam pokazać tą zmianę. No i tą zmianę już można było zobaczyć na kierownicy. Nie mam manetki przerzutki. Zamontowałem sobie single speeda. Mm. Czy jestem z tego dumny? Jestem. <laughs> Raczej jestem z tego dumny. Dobra, spróbuję sobie teraz bardziej giętkę zrobić, bardziej Eurotable'a. Ale kurczę, chyba z, z ponad dwa lata tego nie robiłem. I nie wiem, czy to jeszcze pamiętam. Ale zobaczymy. Dobra, spróbuję sobie jeszcze raz tego one foota. Nie będę was, nie będę was nim męczył. No bo to jest jednak nudne, jak się katuje jedną sztuczkę w kółko. Ja to lubię sobie samemu robić. Ale chcę sobie wrócić trochę do formy, bo za tydzień majowy zamknięty jam niestety. Zamknięty dlatego, że to jest prywatna działka. Ale niestety krusza nie jest w najlepszym stanie. O! To było już spoko. Ale właśnie dobrze się zwindowałem, trochę nie doleciałem. Coś mało czasu. Ale okej. Nie było źle. No ale wracając jeszcze do tematu kruszy. Niestety nasza opieka kruszą, która była jednak główną opieką, my się głównie opiekowaliśmy kruszarnią. Teraz, bo kiedyś to byli wiadomo inni ludzie. Niestety Leśniki nas tak wkurzyły, że sobie poszliśmy. No i wyszedł plan prywatnej działki. Tak jak widzicie, jestem teraz tutaj od paru odcinków i tu będzie się to toczyć. Tego hipa to była moja pierwsza hopa, którą skoczyłem po trzech miesiącach niejeżdżenia. I to był mój pierwszy hip, który skoczyłem w prawo. No i się wyjebałem. <laughs> Jeszcze raz robię to samo. Oj, chujowo zrobiłem, się zahaczyłem o siodełko. <laughs> Źle się zgiąłem. Kurczę, nie mogę wyczuć sobie tego ruchu, żeby tak się zgiąć. I zawsze robię tak, że mi ta noga idzie do tyłu. Kiedyś tak nie miałem. O kurwa, <laughs> zahaczył mi się but opina. I nie, nie mogę zdjąć nogi w ogóle. Co do poprzedniej sztuczki, to ostatnio próbowałem też. Miałem śmieszną glebę. <laughs> Ja pierdolę. Była taka gleba, kurde. No tak z pizdy trochę, szczerze można powiedzieć. Trochę źle zrobiłem i rower mi spieprzył po prostu. Dobra, jeszcze raz próbuję one side'a. O! Elo. O! Oła! O! <laughs> Poszło po piszczelu. Całkiem ładny one side'ik.
Fajne, bo taki slow-mo.
A ja chcę tak, żeby tak bokiem fajnie.
Ja fajne teraz zrobiłem.
O, co? Kurwa, rozdarłem spodnie.
Kurwa.
A.
<laughs> Coś w tym stylu.
Dobra, nie wiem co mam zrobić. Może to Bogana sobie jebnę.
No ja se robię.
To ty ja też. Wieje w mordę. A! Kurwa! O! Bombardiro krokodilo. E.
Tung, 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 saur.
<laughs> Dobra. Ja jeszcze muszę wykatować tego tobogana i będę kankana chyba robił. <clears throat> Ale ci odjechał grip.
No.
Lewy.
No właśnie nie wiem czemu.
<clears throat> Odjechał ci jak stary po mleko. I nie wraca już. <laughs> Odjechał i nie wraca już na swoje miejsce.
To zaraz tobie odjedzie rower cały.
<laughs> Czym kurwa, będziesz pedałował do chaty z tym rowerem?
Na gemele. No. Na plecy nie oglądałeś tych filmów?
Dobra. No widziałem, widziałem, fajne.
<laughs> Co biegnie?
Dobra.
Gej?
D H Gang. Kurwa! No.
Eliason.
Uaa! Dobra, zrobię sobie no fucika. Potem może sobie zrobię kankana. Zobaczymy. Fajnie by było. Ale na bok zjechałem, ty. <laughs> O. Kurwa.
Teraz ładnie.
To nie było źle. Z mojej perspektywy.
Mi też się podobało.
To może być, ale jeszcze raz.
Kurwa.
Uuu, to było i wysoko. Uuu, jejku. Kurwa. Nie, już mi nie wychodzi. No.